Historycy nazywają często wiek dziewiętnasty, a szczególnie jego drugą połowę, La Belle Époque, czyli z języka francuskiego piękna epoka. Tłumaczą, że nigdy wcześniej nie powstało tak wiele wynalazków, odkryć i nowinek. Sprawdźmy więc, czy historycy mają rację.
Naszą opowieść zaczniemy od spraw związanych z nauką, a konkretnie od tego człowieka, Karola Darwina. Był on brytyjskim naukowcem, który podczas swoich podróży i badań stwierdził, że każdy organizm żywy w swojej historii ewoluował, czyli zmieniał się. Robiły to nie tylko rośliny, ale również zwierzęta, jak na przykład przedstawione na rysunku ptaki zięby, które przez miliony lat zmieniały kształt swoich dziobów. Darwin poszedł w swoich badaniach o krok dalej i stwierdził, że ewoluował również człowiek i według niego pochodzi od małpy. Teoria ewolucji Karola Darwina spotkała się z ogromną krytyką, przede wszystkim Kościoła katolickiego, bo przecież w Biblii znajdziemy informacje o Adamie i Ewie, a nie o człekokształtnych istotach. Wpływ na rozwój nauki w dziewiętnastym wieku mieli również Polacy, a szczególnie jedna Polka, Maria Skłodowska-Curie. Razem ze swoim mężem Piotrem odkryli dwa nowe pierwiastki: polon, który Maria nazwała na cześć swojej ojczyzny pod zaborami, oraz rad. Stosuje się je w medycynie, na przykład do likwidacji komórek nowotworowych. Maria zajmowała się również fizyką. Studiowała na znanej na całym świecie paryskiej Sorbonie, a za swoje odkrycia otrzymała dwukrotnie Nagrodę Nobla. Stała się tym samym wzorem dla emancypantek, czyli kobiet walczących o swoje prawa.
W dziewiętnastym wieku tworzył również francuski chemik Ludwik Pasteur. Odkrył, że niektóre produkty spożywcze, takie jak mleko, owoce czy warzywa, podgrzane do odpowiedniej temperatury, dłużej nadają się do spożycia. Właśnie od jego nazwiska mamy dzisiaj pasteryzację. Ale to nie jedyne odkrycie, któremu zawdzięczamy. Prawda?
Kiedy mamy podejrzenie złamania kości bądź próbujemy zbadać kondycję naszych płuc, wykonujemy tak zwane zdjęcie rentgenowskie. Nazwa nie jest przypadkowa. Właśnie w dziewiętnastym wieku działał niemiecki fizyk Wilhelm Röntgen, który odkrył promienie X. To właśnie dzięki niemu możemy dzisiaj prześwietlić swoje ciało oraz przeprowadzić dokładniejsze badania lekarskie. Aż do dziewiętnastego wieku ludzie nie za bardzo przejmowali się higieną. W miastach nieczystości często lądowały prosto na ulicę, ludzie rzadko się myli, a na wsiach prawie w ogóle nie zmieniali ubrań. La Belle Époque zmieniła sytuację. Zaczęły pojawiać się wodociągi i kanalizacje, a bogaci mieszczanie wyposażali swoje domy w łazienki. Właśnie wtedy zdano sobie sprawę, że higiena jest podstawą zdrowia i dobrego samopoczucia.
Wiek dziewiętnasty to również wielki okres zmian technicznych. Konstruowano pojazdy i urządzenia, które miały przyspieszyć transport ludzi i towarów. Na przykład dwaj niemieccy inżynierowie, Karl Benz i Gottlieb Daimler, zupełnie niezależnie od siebie skonstruowali pierwsze samochody napędzane silnikiem spalinowym. I choć różniły się one bardzo od samochodów dzisiaj, jedno było pewne. Rozpoczyna się wielki okres zmian technicznych.
Przyspieszył również transport morski. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku otwarty został kanał Sueski w Egipcie. Dlaczego jest to ważne? Do tej pory Europejczycy, którzy chcieli dotrzeć do swoich kolonii w Indiach czy Chinach, musieli wysyłać swoje statki okrężną drogą, opływając całą Afrykę. Taka podróż była bardzo kosztowna i długa. Na przykład, żeby dostać się z Londynu do Mumbaju, trzeba było pokonać trasę prawie dwudziestu tysięcy kilometrów. Otwarcie kanału Sueskiego skróciło drogę o połowę. Podobnie sytuacja wyglądała na drugim końcu świata, gdzie próbowano skrócić drogę między Oceanem Atlantyckim a Pacyfikiem. Przykładowo, mieszkańcy Florydy, którzy chcieli drogą morską dostać się do Los Angeles, musieli przez długi czas opływać całą Amerykę Południową. Zmieniło się to dopiero w tysiąc dziewięćset czternastym roku, kiedy otwarto kanał panamski. Kanał, przy którego budowie w wyniku chorób, klimatu i ciężkiej pracy zginęło prawie dwadzieścia tysięcy osób. Zmiany zaszły również w powietrzu. W tysiąc dziewięćsetnym roku Ferdynand Zeppelin odbył pierwszy udany lot sterowcem.
Spróbujmy wyobrazić sobie miny ludzi, którzy drugiego lipca tego roku zobaczyli na niebie ogromny, ponad studwudziestoośmiometrowy obiekt latający z dwoma gondolami. Musiało robić to ogromne wrażenie, tym bardziej, że lot trwał kilkanaście minut. Od nazwiska konstruktora sterowca nazywamy również ceppelinami. Dużo ważniejszy był jednak wynalazek dwóch amerykańskich braci, Orville'a i Wilbura Wright. Skonstruowali oni pierwszy w historii samolot napędzany silnikiem spalinowym. Flyer One, bo tak nazywał się ten samolot, podczas pierwszego udanego lotu był w powietrzu zaledwie przez dwanaście sekund. Wynalazek braci Wright miał jednak ogromne znaczenie. Dawał do zrozumienia, że długie i szybkie podróże są w przyszłości możliwe.
Dziewiętnastowiecznych wynalazków było oczywiście więcej. Thomas Edison tworzy pierwszą w historii żarówkę elektryczną, a Alexander Graham Bell telefon. W Chicago powstaje pierwszy drapacz chmur, chociaż miał zaledwie czterdzieści dwa metry wysokości. Powstają pierwsze schody ruchome, radio i fonograf do zapisywania dźwięku. Życie ludzi zmienia się nieodwracalnie.
Na koniec warto wspomnieć również o tym, że to właśnie w dziewiętnastym wieku powstało coś takiego jak kultura masowa. Do tej pory słowo kultura było zarezerwowane dla najbogatszej części społeczeństwa. Tylko ją było stać na zakup drogich książek czy kupienie biletów do teatru bądź opery. Natomiast w dziewiętnastym wieku pojawiają się ogólnodostępne publikacje, kryminały, romanse i powieści przygodowe. Ludzie zaczynają szukać aktualnych wiadomości o świecie w gazetach i czasopismach. Pojawił się również pierwszy w historii pokaz filmowy. Bracia Auguste i Louis Lumiere nakręcili film pod tytułem Wyjście robotników z fabryki. Wiek dziewiętnasty to naprawdę la belle époque.